Cześć wszystkim, witam serdecznie nad moim oczkiem. dziesiątego listopada. Już się zaczyna zimowo. Przymrozki, słuchajcie. Ale woda się robi fajna. Czysta. Także niebawem, niebawem będą, mam nadzieję, filmy spod wody. Zobacz, jaka woda. No woda naprawdę, naprawdę woda jest luksusowa już. No ale ten osad taki denny cały czas jeszcze, zobaczcie. Odkurzałem i mimo tego on się pojawia. Nie wiem, to chyba wszystko są jakieś kurde pozosta- pozostałości. Rzucam rybą pelet. Pewnie biorą i bobrują w dnie. No i ten osad jakiś taki jeszcze, kurczę, jest. No być może jeszcze raz spróbuję to odkurzyć. No ale o tym pomyślimy kiedy indziej. Ostatnio wrzuciłem wam zdjęcie yy, z zapytaniem, czy chcielibyście zobaczyć, jak łowię w moim oczku. Także spełnię to dla was. Jak pogoda dopisze, to zrobię to jutro. A, a, a jeśli nie jutro, to na pewno nagram wam film z łowienia w weekend. Kupiłem sobie już robaczka białego. Będziemy łapać na białe robaki. Może jakiegoś czerwonego tam wygrzebię z ziemi. Nie chciałem kupować, bo myślę, że się ukopię. Także tak to wygląda, no. Jak widać, miskanty wycięte. <laughs> Tam leżą. <laughs> Muszę coś z nimi zrobić, słuchajcie, no. Kurde, masakra z nimi. Zobaczcie, jak leżą. Mniejszych nie ścinałem. Niech se rosną, ale te syfu robiły tyle w oczku, że musiałem wychlastać. Także tak, kochani, zobaczcie, tutaj jeszcze sypłem troszkę peletu. I sobie jesiotrek już pobiera. Są tutaj, o, zobaczcie.
Karpie też pobierają jeszcze pokarm. Nie rzucam już tego pływającego, tylko ten co tonący. Widzę, że apetyt jeszcze mają rybki. O, rzucimy. Tu trochę. No fajnie, fajnie, fajnie będzie, kurczę, jeszcze nie mogę doczekać, aż zacznę kamerę zanurzać. Kręcić coś spod wody. Ubyło mi parę rybek, nie będę tego ukrywał przed wami. Cztery karpie zostały wyłowione. No i chcąc nie chcąc, no po prostu trafiły na patelenkę sobie, no. Może się pojawić pod tym filmem hejt, ale leję na to. Mogę, możecie hejtować, ale ja po to sobie wpuściłem kilkanaście karpi, żeby sobie złowić i po prostu zjeść. I taki mam plan, że jeśli sobie złowię, a to z myślą o kolacji. Także to by było na tyle. Słuchajcie, pozdrawiam was wszystkich serdecznie. I jeszcze mam taką prośbę, bo dużo kanałów subskrybu- subskrybuję, ale po prostu nie mam ostatnio czasu na oglądanie, nie gniewajcie się. Staram się tam coś tam podejrzeć, dać łapeczkę w górę, ale naprawdę z tym czasem jest u mnie kiepsko. Nie używam telefonu przy dziecku, bo być może bym miał więcej czasu, ale nie robię tego. Także kochani, nie gniewajcie się. Wszystkich was serdecznie jeszcze raz pozdrowię. No i do następnego. Strzałeczka, ziomki.